Witajcie! Szkoły nadal zamknięte, więc dalej będę Was uczył przy lodówce. Dzisiaj historia, a temat zajęć to życie w P R L. Ja oczywiście młody jestem, nie mam kompletnie żadnego pojęcia o tym, jak się wtedy żyło, ale minister Sasin też introligatorem nie jest, a trzydzieści milionów kart do głosowania sobie wydrukował, prawda? No, to mogę mówić co chcę, nikt mnie z tego nie rozliczy. Zaczynamy. P R L. To był taki okres w historii, kiedy nie było za dużo samochodów na drogach. No i jak już ktoś miał samochód, to to zawsze był maluch. Tutaj proszę bardzo, pokażę Wam teraz malucha, tak wygląda maluch. Może nie tutaj, nie tutaj, o, maluch. No i to jest taki pojazd czteroosobowy, do którego się mieści dwanaście osób. No i nawet jak ktoś miał malucha, to nie miało żadnego znaczenia, bo i tak drogi były beznadziejne. Była jedna, jedna porządna droga, gierkówka, z Warszawy do Katowic, tak? Ale no i tak nikt rozsądny z Warszawy no nie jedzie do, do Katowic na Śląsk i też nikt rozsądny na Śląsku no nie jedzie do Warszawy, więc mm, no to ta droga to była potrzebna jak prezerwatywy informatykowi. No, fajnie, że jest, ale czy to się kiedyś przyda? Nie sądzę. No. I też w P R L-u nie było papieru toaletowego. U nas też niedawno brakło raz, ale tam cały czas nie było. Cały czas nie było. U nas brakło raz, bo po prostu nagle się wszyscy zesrali ze strachu. A wtedy no, to był jakby notoryczny, notoryczny problem. I oczywiście była władza, był prezydent, z tym, że to nie był prezydent, to się nazywało przewodniczący Rady Państwa. Ale on nie, naprawdę jego wszyscy mieli w dupie. On to nie odgrywał żadnej roli, wyglądał tak. Nie tak, yy, ta, tak, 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 tak wyglądał. Yy, I wszyscy i tak wiedzieli, że o wszystkim decyduje pierwszy prezes. Pierwszy sekretarz. Sekretarz, tak. Pierwszy sekretarz. No i byliśmy totalnie uzależnieni od mocarstwa, które, które no po prostu no, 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 tak naprawdę nami rządziło. Musieliśmy wszystko kupować u nich. Takie wielkie kontrakty, samoloty, rakiety, to wszystko trzeba było kupować z tego samego źródła. Tutaj może przykład, taki myśliwiec. Tylko akurat no nie, nie znalazłem zdjęcia takiego, jest myśliwiec MiG, no nie, nie było takiego, ale tutaj jest F trzydzieści pięć. To jest amerykański, to jest podobne, to myśliwiec, myśliwiec, to jest wszystko podobne do siebie, tak to wygląda. Rakiety też musieliśmy kupować tam wszystko w tym samym miejscu, także tu, tu też nie, nie miałem takiego zdjęcia, więc to system Patriot, to też akurat amerykański, to, ale to podobne jest wszystko. HIMARS też, też taka rakieta, system taki, to, to, to też akurat amerykańskie.
No i tak jak mówiłem, wszystko musieliśmy kupować w jednym miejscu. To, to o co tam chodziło, co to za biznesy, no to, to, to wiadomo. No, także i <laughs> to też dobre jest, że wtedy, bo to Rosjanie byli, oni mieli bazy u nas w Polsce, radzieckie bazy i tam byli ich żołnierze. A my musieliśmy za to płacić. No to to frajerstwo, to frajerstwo najwyższych lotów. No. Ludzie, czy ktoś to sobie dzisiaj wyobraża coś takiego? No w życiu, w życiu. No. Były też kolejki oczywiście w P R L-u, proszę bardzo, przykład tutaj. Do Ikei, jaka kolejka. I ludzie stali w takich dwumetrowych odstępach od siebie, yy, po prostu, bo nie było tego papieru toaletowego, nie? Więc tak, żeby, wiadomo, dla, dla pewności, dla bezpieczeństwa. I też była cenzura. Tutaj przykład, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, KULT, taki zespół, wydał płytę, no i no straszne mieli problemy z cenzurą, nie? No dzisiaj to jest nie do pomyślenia, no to ludzie, no, no, no gdzie, gdzie? W radiu nie chcieli tam puszczać piosenki od nich, nie? To dzisiaj, to już nie wróci, to już, to już się nie zdarzy nigdy. Dobrze, że to mamy ze sobą. Ale ludzie właśnie w P R L-u protestowali dużo, wychodzili na ulicę, bo im się różne rzeczy nie podobały. Tutaj przykład, zdjęcie, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Ja je pokolorowałem, żebyście lepiej widzieli, prawda? Fajnie jest przygotowana policja. To zobaczcie, że mają maseczki, rękawiczki mają tuż też założone i oni już są gotowi, żeby wykonać ścieżkę zdrowia. A co to jest ścieżka zdrowia, to Wam powiem kiedy indziej. Tymczasem zapraszam, komentujcie, piszcie, jakie lekcje teraz mam dla Was przygotować, jaki przedmiot byście chcieli zobaczyć. A ja też zachęcam, zobaczcie inne y, moje, nasze filmy. Tutaj proszę bardzo, interpretacja Andrzeja Dudy, y, naszego wieszcza. Tutaj z koleżanką nagraliśmy taki bardzo fajny film, też do pomyślenia, polecam. I subskrybujcie kanał, gdzieś tu, o, na przykład, to, y, bo to jest fajny kanał. Fajny kanał. A! I uczcie się historii, powtarzajcie, bo historia lubi się powtarzać.